Hej, witam Was bardzo gorąco, kochani. Jak widzicie, jest um, trochę świątecznie u nas się zaczęło, a to dlatego, że zaczyna się mój e, serial świąteczny, czyli to będzie pierwsze danie e, z, na święta. E, ogólnie planuję zrobić kilka dań na święta, kilka deserów, e, kilka jakichś przystawek, e, pewnie coś będzie troszkę bardziej tradycyjnego, ale oczywiście z takim małym twistem. Oczywiście mam nadzieję, że czas mi pozwoli na zrobienie dużej ilości takich przepisów dla Was przed świętami, żebyście mogli sobie czerpać inspirację z mojego gotowania, żeby coś zaistniało na Waszych stołach również. Dzisiaj będzie czas na makowiec. Będzie on zupełnie inny niż wszystkie makowce, jakie do tej pory jedliście. Mówię dlatego tak, że dopiero co sobie go wymyśliłem. Tak naprawdę, <laughs> tak naprawdę zainspirował mnie jeden bardzo taki klasyczny, historyczny brytyjski deser, ale, ale ja po prostu użyję w nim mak i to będzie takie, takie nasze polskie. Oczywiście będzie tam, będą owoce suszone, będzie skórka z pomarańczy, czy będą orzechy, czyli wszystko to, co powinno być w makowcu, i będzie ciasto drożdżowe również, także wszystko po kolei. Najpierw będziemy musieli zacząć sobie od ciasta. Jak, jak wiecie, że ciasto em, drożdżowe zajmuje dużo czasu, bo musi sobie wyrosnąć, trzeba je długo wyrabiać. Niestety, ale moje też takie będzie. Em, więc sobie zacznijmy. Do ciasta drożdżowego będziemy potrzebować mąkę. E, mąkę do, do chleba. W Anglii to się nazywa Strong White Bread Flour. W Polsce to jest, myślę, że teraz już można kupić, w Polsce też można kupić taką mąkę, która nazywa się mąka chlebowa i jest to mąka typu siedemset pięćdziesiąt. Czyli to jest taka mąka o wysokiej zawartości składników mineralnych. Dzięki temu mocna mąka, czyli strong flour, taka chlebowa mąka będzie jakby utrzymywała nam drożdże i ona nam nie powinna opaść. Dlatego też używamy takiej mąki, a nie, a nie zwykłej e, mąki typu czterysta pięćdziesiąt czy pięćset. Więc musimy sobie zacząć od wsypywania mąki. Tutaj jest czterysta pięćdziesiąt gramów mąki i to musimy wymieszać sobie e, z wodą, która jest w temperaturze pokojowej. E, Czyli ona cały czas musi, y, musicie czuć ją jakoś zimna. Ona ma około dwudziestu dwóch stopni, taka właśnie powinna być. To nam y, pozwoli na y, jakby rozwinięcie się y, glutenu. Dzięki temu ciasto później nie będzie takie ciągnące. Powinno być lekkie i puszyste. Dlatego musimy sobie wymieszać tylko mąkę i y, wodę i odstawić na jakieś dwadzieścia minut do pół godziny, żeby ten gluten sobie tak jakby dojrzał. Jak widzicie, mąka wchłonęła całą wodę. Teraz musimy to sobie wyrobić. Tak przez parę minut, jakieś trzy minutki, tak to po prostu wyrobić, żeby wszystko nam się dobrze połączyło. Następnie to włożymy do miski, zafoliujemy i odstawimy na jakieś dwadzieścia minut. Jak widzicie, że to ciasto nam wygląda już w zasadzie dobrze, a jeszcze nic w nim nie ma. Dlatego, dlatego też używałem mąki tej takiej chlebowej, bo to ona nam sprawia, że to ciasto jest takie fajne i już jest elastyczne. Ok, moi drodzy, więc nasze, nasza mąka z wodą została wymieszana, później ją dobrze wygnieciona. Włożyliśmy ją w taką miseczkę, przykryłem folią. Teraz nasze ciasto zaczyna się troszeczkę kleić i w tej chwili dodam e, suche drożdże. E, w Polsce je się kupuje w takich małych saszetkach. Ja je kupiłem tutaj na wagę, tu jest siedem gramów, e, czyli jakieś dwie i pół łyżeczki. Sobie to odmierzyliśmy, żeby Wam było łatwiej. To samo jest dwie i pół łyżeczki soli, dziesięć gram masła. Czyli to jest taki, to był taki cienki plasterek masła. I w tej chwili muszę to sobie wyrobić. I muszę to wszystko razem tak lekko zagnieść i wszystko wyrabiać przez długi czas. Oczywiście mogę to sobie zrobić na blacie, ale widzicie, że ciasto jest fajne, nie klei nam się do rąk, no ale trzeba je powyrabiać trochę. Więc widzicie, że tutaj mam cały czas takie granulki tych drożdży, ale nie przejmujcie się tym, dlatego że my je wszystkie wyrobimy i one nam się fajnie rozpuszczą i wejdą nam w ciasto. Wszystko się fajnie połączy. Pamiętajcie, że ono jeszcze później sobie będzie rosło. Odstawimy je do wyrośnięcia. Cieplej troszeczkę niż w temperaturze pokojowej. Ja tam sobie może włączę jakiś palnik przy kuchence i tam je postawię. Dobrze. No, dobra.
Ok, moi drodzy, więc ciasto już wyrabiałem przez jakieś osiem dziesięć minut. Widzicie, że jest fajne i takie miękkie. Grudek prawie już nie widać. Klei się troszkę do rąk, ale to nic nie szkodzi. Widzicie, to jest bardzo dobry sposób na ugniatanie jego. Jakbyście trenowali karate. Czyli sobie tak i wracacie tak i wracacie tak. Wracacie tak, tak. I trzeba to robić szybko, bo inaczej się będzie przyklejało. Wiem, że jest to trochę ciężka praca. W tej czapce mi jest strasznie gorąco. Ok, więc takie ciacho sobie ląduje w misce. W tej chwili je sobie zakryję folią. Ważne, żeby było ciasno zakryte, wtedy, wtedy ciepłe powietrze nam się tam będzie zbierało i dzięki temu nasze ciasto będzie dobrze rosło. I myślę, że mm, pewnie nam będzie wyrastać jakieś półtorej godziny. Jeżeli będziecie je sobie trzymać w takiej normalnej temperaturze pokojowej, pewnie zajmie jakieś dwie i pół godziny. Także dobrze jest je umieścić w takiej temperaturze leciutko cieplej niż, niż temperatura pokojowa, ale też nie za gorąco, bo zabijemy drożdże. E, ok, więc minęło jakieś półtorej godziny teraz. E, nasze ciasto na makowca wylądowało obok kaloryfera. To jest właśnie Kasi e, oszczędny sposób na niewypalanie gazu bez sensu i ma rację. E, ok, następny krok to musimy sobie zrobić masę. Wiem, że mm, możecie mnie za to znienawidzieć, ale używam gotową masę do makowca. Ze względu na to, że e, pora świąt, macie na Wigilię do ugotowania dwanaście potraw, e, więc możecie mieć bardzo, bardzo mało czasu na to wszystko. Bo ja uważam, że one są bardzo dobrej jakości. Na opakowaniu jest napisane, że nie ma konserwantów, e, więc bardzo dobrze, ale oprócz tego ja sobie jeszcze zużyję skórkę pomarańczową, e, którą też kupiłem, taką kandyzowaną skórkę pomarańczową, e, masło i cukier brązowy. I jeszcze do tego wejdą orzechy, które sobie właśnie piekę w piekarniku teraz. Ale zanim, zanim one będą upieczone, to my sobie zrobimy masę. Najpierw musimy wrzucić masło. Masło jest miękkie i musimy je ukręcić z cukrem na taką fajną masę. Masło z cukrem jest już ładnie wymieszane, podbite lekko. Przekładamy do miski. Ok, i teraz do tej masy maślano-cukrowej dodajemy po kolei skórkę z pomarańczy, masę makową, I tutaj mam jeszcze orzechy, które właśnie wyjąłem z piekarnika. To są takie mieszane orzechy, e, takie posiekane, które można kupić normalnie w paczce. Em, one nie są wcale drogie, a je odpiekam po to, żeby nam nadały fajniejszego aromatu i żeby były troszkę bardziej chrupiące. Ale nie mogę ich dodać od razu, dlatego że są jeszcze ciepłe i masło mi się rozpuści. Więc muszę chwilę poczekać, aż mi przestygną. Ale już się będziemy zajmować ciastem, także nie ma problemu. Masa wygląda tak. Są różne firmy, nie wiem, która jest najlepsza, bo szczerze mówiąc często ich nie używam. Ta wydaje się całkiem smaczna, użyłem jakąś mniej więcej połowę tego. Ale później oczywiście przepis zamieszczę pod filmikiem, także wszystko się dowiecie w odpowiednim czasie. Ok, więc nasze ciasto drożdżowe wygląda tak w tej chwili. Widzicie, że ma bardzo dużo fajnych, malutkich bąbelków i y, powiększyło swoją objętość, myślę, że ze trzy razy. Teraz otwieramy. Tak zafoliowałem je, tam się utworzyła taka jakby powłoka, ciepła temperatura cały czas się utrzymywała. Także, także to jest fajny sposób. Teraz będę potrzebował troszeczkę mąki na blat. I w tej chwili przy pomocy takiej skrobki sobie właśnie wyjmuję to ciasto. Oczywiście możecie to zrobić przy pomocy rąk po prostu. I teraz ciasto musimy sobie zbić do poprzedniej postaci. Widzicie, te, mieliśmy te ziarenka drożdży w środku, już ich w zasadzie nie widać, one po prostu wnikły w mąkę.
Jak strzela w
Widzicie, pęcherzyki powietrza fajnie strzelają. W tej chwili będziemy musieli podsypać sporo mąki i zabieramy się za wałkowanie. Musimy spróbować je uformować taki jakby prostokątny kawałek. Ok, więc mamy taki prostokątny kawałek ciasta. W tej chwili dodam moje orzechy do masy. Słuchajcie, jeżeli chcecie dodać rodzynki, możecie dodać również rodzynki. Ja nie dodaję ze względu na to, że Zuzia nie jest zbyt wielkim fanem rodzynek, więc mamy taką orzechową masę. Na pewno tam kilka rodzynek już jest w tej masie. Mam nadzieję, że to zniesie. W tej chwili tą masę makową musimy sobie podzielić na trzy części.
Czyli powiedzmy tak, nie muszą być idealne. I w tej chwili jedną część bierzemy i musimy ją rozsmarować cienko na tak jakby dwie trzecie naszego ciasta. Teraz tą część, która nam została, składamy i tą część tutaj zakładamy tam. A to, co nam zostało, zawijamy pod spód. Podwijamy sobie brzegi, żeby nam masa nie wyszła. Jak spód się trochę klei, to musimy go lekko odczepić. Przekładamy masę, przekładamy ciasto w tą stronę znowu i dalej wałkujemy. Także dzięki temu będziemy mieli bardzo dużo takich różnych e, warstw w środku. Muszę to sobie podsypać mąką. Pamiętajcie, żeby podsypywać to porządnie mąką, bo jak nam się poprzykleja, to będzie duży kłopot. Następnie następna część. Ok. Tak samo na dwie trzecie znowu i tak samo zawijamy. I wałkujemy. Nie, może nie aż tak cienko jak te pierwsze dwie części. Ok. I teraz ostatnia warstwa masy. Rozsmarowujemy. I znowu tak samo na dwie trzecie i zawijamy. Ok, w tej chwili nasz makowiec jest w zasadzie prawie gotowy do pieczenia. Musimy go sobie tylko przełożyć na brytwankę. I będziemy sobie przekładać. Ok, i w tej chwili tak przygotowane ciacho. <laughs> Dzięki. W tej chwili tak przygotowane ciacho ląduje w piekarniku nagrzanym do stu osiemdziesięciu stopni na termoobiegu. Będzie się piekło około trzydziestu pięciu do czterdziestu minut. Jeżeli nie macie piekarnika z termoobiegiem, musicie pewnie uważać, troszeczkę nim obracać w piekarniku. Może zająć to troszeczkę dłużej.
Ok, kochani, nasze ciasto wyszło z piekarnika. E, właśnie wbijemy w niego e, taką wykałaczkę, żeby sprawdzić, czy jest upieczony. Wykałaczka wychodzi sucha i właśnie tak powinno być. Kochani, pewnie, pewnie sobie myślicie, co za bohomas mi wyszedł, <laughs> ale, ale to tak, to tak właśnie miało być. Ale dlatego, że te warstwy ciasta są bardzo cieniutkie i właśnie o to chodzi, dzięki temu on, on nie będzie suchy, nie powinien się wysuszyć, także nawet i następnego dnia powinien być fajny i e, fajny i miękki. Teraz tutaj mam taki stok syrop, syrop cukrowy, który, e, w którym jest bardzo dużo cukru. Jest sto gram cukru i pięćdziesiąt mililitrów wody, czyli połowę wody do, do ilości cukru. I teraz takim właśnie syropem sobie go nasączamy. To wszystko właśnie w niego fajnie wsiąknie. Dzięki temu on będzie taki lekko kleisty i też nie będzie suchy. Zobaczcie, zaczyna się troszeczkę błyszczeć, więc może go troszeczkę jakiś make-up mu zrobimy i nie będzie tak źle z nim. Ja sobie go przełożę na, na taką kratkę. O tak. I teraz tą drugą stronę też sobie nasmaruję. I teraz tak, trik jest taki z tym ciastem, że jak sobie styknie, to musimy go sobie przewracać z jednej strony na drugą. Czyli co jakieś pięć minut musimy do niego wrócić, położyć znowu ten papier na nim i go znowu obrócić. A więc takie częste przekładanie ciasta spowoduje to, że ono jakby osiądzie sobie równomiernie. Czasami widzicie, jak pewnie jest makowiec, ma taki kształt i na górze ma taką dziurę. I to powinno zapobiec temu, że, żeby nie było właśnie takiej jednostajnej dużej dziury. Pewnie będzie parę małych dziurek dookoła, ale wszystkie będą bardzo ładnie równo rozłożone. Przynajmniej taki jest plan. Ok, do zobaczenia, jak ono już sobie wystygnie i wtedy je wykończymy, dobra? Ok, więc nasze ciasto sobie już przestygło. Przewracaliśmy je tak co pięć minut z tacki na tackę. Miejmy nadzieję, że, że będzie wyglądało dobrze, jak je przekroimy. Także teraz będę je kroił. Dobrze jest mieć taki nożyk z piłką do takiego ciasta. I wygląda ono tak w środku.
Myślę, że wygląda bardzo dobrze w środku. Mam nadzieję, że się ze mną zgodzicie. A teraz ukroję plaster. Mm. I ten oto plaster sobie teraz obsmażę. Wrzucamy kawałeczek masła na patelnię. Kasia się śmieje, że mój kanał powinien się nazywać gotowanie w maśle, a nie gotowanie w sieci. <laughs> Kochani, to ciasto już jest gotowe do jedzenia. Ja go jeszcze sobie posmaruję tym syropem cukrowym ze skórką pomarańczową w środku i to nam fajnie na, na tym zastygnie. Ale chcę Wam pokazać jeszcze jedną opcję. Dzięki temu ono się zrobi bardzo fajne i chrupiące, e, czyli nada nam jeszcze następnej tekstury. Rozgrzewamy masło, żeby było bardzo gorące, ale żeby się nie spaliło też. I przekładamy. I ruszając patelnią smażymy. Ważne, żeby sobie ruszać, wtedy masło się nie spali. Ciasto przewracamy.
Ale jest pyszne.
Kasia mówi, że nie wygląda, ale smakuje. Pewnie ma rację.
Ja to przejdę.
Przekładam. Teraz mam tutaj talerzyk. Tutaj sobie wymieszałem serek. Serek taki biały, kremowy Philadelphia z odrobiną jogurtu. Jak wiecie, połączenie makowca um, z sernikiem jest bardzo popularne, czyli taki przekładaniec z sernika z makowcem. To jest dlatego używam właśnie taki sobie serek. On właśnie złagodzi nam całą słodycz, a przy okazji nada nam super smaku. Okay. Teraz jedno ląduje tutaj. Oprócz tego kilka tych skórek pomarańczowych.
Troszkę więcej jeszcze tego syropu. Jest gotowe. Także nasz makowiec z orzechami, ze skórką, z serem również, także sernikowiec. Wszystko razem w jednym. Mam nadzieję, że będzie Wam smakowało. <clears throat> Ono ogólnie wygląda tak. Wiem, że nie jest to najbardziej atrakcyjne ciasto na świecie, ale jeżeli spojrzycie na przekrój, to jest po prostu, wygląda po prostu pysznie. Możecie je sobie, możecie je sobie jeść, jeść takie od razu, możecie je sobie usmażyć.
Pyszne jest. Możesz mnie tu przesunąć bliżej.
Wiem, że dodatkowe kalorie z masłem, ale co ja mam zrobić, jak taki już jestem. Wszystko zawsze smakuje troszeczkę lepiej, jak jeszcze trochę więcej serca w to włożymy. Kochani, jak na przykład u mnie w domu zawsze się robiło grzyby w cieście i to było takie, taka rzecz, która zawsze musiała być. Ryba po grecku, czy, czy po prostu zwykła kapusta z grzybami. Niezwykła, bo była nadzwyczajna, dlatego że była raz w roku. Tak samo z karpiem w galarecie, którego moja mama zawsze robiła i oblizywała ości, bo najbardziej to lubiła z tego karpia. I to jest właśnie taka nasza tradycja. Kochani, jeżeli wy byście chcieli się ze mną podzielić, co u was ciekawego się robi na święta, bo na pewno w każdym regionie Polski, czy nawet teraz świata, bo jesteś, jesteśmy na całym świecie, co się robi ciekawego na święta, napiszcie mi w wiadomościach albo, albo po prostu pod filmem, bo to może być naprawdę ciekawy temat. Może ja sam wypróbuję jakiegoś pomysłu na, na następne danie wigilijne albo świąteczne od Was. Więc kochani, powodzenia z Waszym gotowaniem na święta. Mam nadzieję, że będę mógł jeszcze w czymś pomóc i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa.